Cześć, w dzisiejszym odcinku z okazji tego, że mamy jesień i w tym sezon na jabłka, pokażę Wam, jak zrobić przepysznego strudla. Na początku obieramy około sześćset gramów umytych jabłek. Wydrążamy środki i kroimy na ćwiartki. Następnie każdą ćwiartkę kroimy na cieniutkie plasterki. Im cieńsze plasterki, tym łatwiej będzie nam się zwijać naszą roladę. Gdy jabłka są pokrojone, możemy przygotować bułkę tartą. pięćdziesiąt gramów masła topimy, a gdy będzie płynne, dodajemy sześćdziesiąt gramów bułki tartej. I energicznie mieszamy tylko do momentu połączenia się wszystkich składników. I tak przygotowaną bułkę tartą wykładamy na ciasto francuskie. Ja użyłam takiego gotowego, myślę, że jest to świetna opcja. Rozprowadzamy do brzegów, tylko z jednej strony zostawiamy odstęp mniej więcej dwóch do trzech centymetrów, tak aby był pusty. Na miejsce, gdzie jest bułka tarta, wykładamy dosyć gęsto pokrojone jabłka i to miejsce, którego właśnie nie posmarowaliśmy bułką tartą, smarujemy za pomocą żółtka. Jabłka posypujemy od góry cynamonem, a jeżeli wasze jabłka są bardzo kwaśne, możecie dodać jeszcze trochę cukru. I powoli zwijamy roladę w rulon. Posługujcie się do tego papierem, będzie o wiele łatwiej. I naszego strudla od góry smarujemy pozostałym żółtkiem. I wkładamy go do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni i pieczemy przez piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut. Gdy ostygnie, możemy podawać. Najlepiej smakuje posypany od góry cukrem pudrem. Myślę, że jest to bardzo szybki zamiennik, na przykład dla szarlotki, jeżeli macie nieco mniej czasu, ale uwierzcie mi, smakuje równie wyśmienicie.